Cześć, witam Was w kolejnym poradniku na tym kanale. Dzisiaj powiem Wam, jak aktywować nowy dysk. A więc tak, musimy sobie kliknąć wyszukiwanie i wpisać partyc... utwórz i sformatuj partycję dysku twardego. Wyskoczy Wam folder, e, folder, e, wyskoczy Wam okno zarządzania dyskami i pojawi Wam się dysk, e, ma miejsce nieprzydzielone. E, ja sobie podłączyłem szesnastogigabajtowego S S D K i po prostu tyle mam do przydzielenia. Żeby ten dysk zaczął działać, musicie kliknąć prawym przyciskiem myszki na to miejsce nieprzydzielone i kliknąć nowy wolumin prosty. Wyskoczy Wam kreator nowych woluminów prostych. Dajecie dalej. Tutaj po prostu sobie przepisujecie, jeśli chcecie zrobić więcej dysków, nie? W sensie, e, jeśli chcecie podzielić ten dysk na przykład na dwie części, załóżmy, że sobie kupiliście, nie wiem, pięćset gigabajtowego S S D K i chcecie go podzielić, zrobić z tego dwa dyski, na przykład jeden dwieście pięćdziesiąt gigabajtów i drugi dwieście pięćdziesiąt gigabajtów, aby Wam się wyświetlało w sensie e, w ten sposób, e, żeby były podzielone, to wtedy sobie przydzielacie tyle miejsca, ile chcecie, e, tyle macie dostępne, a tu wpisujecie, ile chcecie e, miejsca przydzielić e, dla jednego dysku i potem pozostaje Wam znowu miejsce nieprzydzielone. Mo-, możecie tak robić oczywiście, dopóki nie wykorzystacie max, całej pamięci, jeśli chodzi o ten dysk. Ja nie, ja sobie w ten sposób nie będę robił, ja sobie po prostu przydzielę całe miejsce, wszystkie, całe miejsce, jakie mam na tym dysku. Dajemy dalej. Możemy sobie przypisać, właściwie to powinniśmy przypisać sobie do tego jakąś literę. Dajemy dalej. Tutaj nie zmieniacie, musi być to N T F S i etykieta woluminu. Czyli w moim przypadku ja sobie ustawię po prostu dysk lokalny, tak jak mam, e, przy wszystkich dyskach podpisane. Nie, nie spierdzieliłem nic, niestety nie. <laughs> Dajemy dalej, zakończ. I pojawia nam się nasz dysk. Mamy też, mamy też go oczywiście dostępnego tutaj. I tyle, dysk jest do waszego użytku. Możecie z niego sobie całkowicie dowolnie korzystać. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji i do zostawienia łapki w górę. Dziękuję za obejrzenie i cześć!